Moje pierożki.
Witajcie moje tasiemki w dzisiejszym filmie. Jak widać, nie jestem na moim koncie. Włamałam się na konto.
A Q A.
Nie zapomnijcie o łapce w górę i subiku na kanale. A ja już zaczynam robić włama. Zmienimy wszystko na tym koncie, bo to jest tragiczny styl, jakiś różowy paskudny. Robimy styl liskowy. Najpierw zmieńmy mu status na ryba A K została szakowana przez jednego liska. Teraz zobaczmy reakcję ludzi LOL. Dobra, teraz robimy metamorfozę. Moją inspiracją do tego looka jest A F trzy I Love Ave, która jest wielką fanką lisków. Liskowe rude włoski. Liskowa bluza. Rajstopy liskowe. Ogonek liskowy. Nos liskowy i gotowe. Jesteśmy już prawdziwym liskiem. Teraz zostawmy małego psikusa w postaci artbooka na koncie tego liska. Na pamiątkę zróbmy arta. Starałam się nad tym artem parę minut, niestety nie ma zbyt wiele liskowych przedmiotów na M S P, co mnie bardzo zasmuciło podczas tworzenia tego artbooka. Art gotowy. Uważam, że wyszedł mi bardzo ładnie.
Teraz też zapiszę luk liskowy. Co sądzicie o luczku liska? Mi się podoba. Z reakcji waszych widzę, że jesteście w szoku, że lisek zajął se konto wodnika. Teraz popytam ludzi, czy lubią liski. Jednak się wycofuję, bo w sumie kto by odpowiedział na pytanie, czy